Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Wotan, a to jest oczywiście nasza ukochana Europa Universalis 4. Gramy Polską na modzie Extended Timeline w roku 935. Dlaczego mówię tak szybko? Ponieważ chcę zrobić dzisiaj bardzo szybki odcinek, ponieważ gardło mnie boli i prawdopodobnie nie wytrzymam tak 20 minut gadania cały czas. Dlatego też zobaczymy, jak to pójdzie. Jak na razie chciałem podziękować za wszystkie oczywiście wyświetlenie, łapy w górę, dawajcie więcej i oczywiście komentarze, które są dla mnie najważniejsze, ponieważ ja cały czas chcę z wami się tutaj jak najbardziej zżyć, właśnie taki kontakt z wami złapać. Dlatego też cieszą mnie wszystkie te komentarze, których jest chyba coraz więcej. Naprawdę czasami to wy tyle potraficie tych komentarzy narobić. I tak w ogóle, to no, ludzie to piszą, no i niech dajcie tego, tyłek na generała, no. <laughs> Ja nie chcę tego robić, ale z drugiej strony, no w sumie, tak jak Patryk tam zauważył, gram dla zabawy, to czemu by tego nie zrobić? A w sumie mi się trochę teraz drugi generał przyda, ponieważ mam takie małe plany, no i w sumie spróbujmy, jeśli on umrze, to się już nigdy was nie posłucham. Czajcie? Nigdy, nigdy się was nie posłucham, bo wiem, że to jest głupota, że mogę stracić takiego naszego dziedzica 646, ale z drugiej strony pobawmy się, zobaczymy, jak to będzie. To chyba jest to, tak? No ma staty tyłek Morta 2, 3, 3 i 0, no to nie jest taki jakiś super generał. Pewnie Bors będzie miał większe. No nie, Bors nie ma większych, dobra. Pewnie teraz mi przez to wszystko zdejdzie król i dziedzic naraz. Dlaczego? Bo tak. Dobra, tak w ogóle to co zauważyłem, to że prawie konnicy nie mam. Tak na serio, konnicy nie mam po prostu. Kupię sobie 3000 konnicy, bo tak. I może tak w sumie to wiecie co, tutaj wiem, widzę, że jakieś tam bunty się zbliżają i tak dalej. W Mińsku chcą wybuchnąć. Czekajcie, jak sobie już wybuchacie, to może byśmy zmniejszyli autonomię i wybuchajcie dalej. Chociaż z drugiej strony i tak tutaj nie zarabiam prawie nic, więc nie opłaca mi się to. Kto jeszcze? Polscy magnaci w Lublinie, Wole i Stawiszyn. A, mniejsza o to. Dobra. Co możemy zrobić teraz? W sumie ja tak powiem wam, na ten Holsztyn się patrzę i tak sobie myślę. W sumie sobie zawołamy. W sumie czemu by nie? Możemy pójść, co nie? Na Holsztyn. Odbierzemy tutaj, bo patrzcie, jak nasza marchia piękne kory zrobiła w ogóle, a czy kory, claimy. Mało, że na Frankię robi sobie claimy już, to jeszcze zrobiła kurde tutaj na Holsztyn, więc jednym słowem moja marchia rządzi po prostu, dlatego też trzeba tam pójść i po prostu wpierdzielić im i tyle. A był też plan, żebym Sztokholm dla siebie zabrał. No nie za bardzo, czekajcie chwilę. <coughs> I bardzo was przepraszam, że tak kaszlę, ale jak mówiłem, jakieś choróbska mnie łapie i nie wiem, jak będzie z filmami przez resztę tygodnia i przez weekend. Postaram się nagrywać, ale jeśli będzie mnie bardzo gardło bolało, to jednak nie będę ryzykował, bo już raz tak było, że po prostu nagrywałem mimo tego, że bardzo mnie gardło bolało i straciłem głos praktycznie na 2 tygodnie i 2 tygodnie nie mogłem nagrywać. Wolę zrobić sobie przerwę kilkudniową. Trzeba wziąć nowego rywala i myślę, że tym rywalem będzie Francja, bo w sumie i tak z nią nie będziemy robić żadnych tutaj dziwnych ruchów czy sojuszy, a ona w ogóle armii nie ma, więc nam nie zagrozi. Dlatego Francjo, jesteś moim rywalem. Dziękuję, dziękuję. A dobra, to co, lecimy na Holsztyn chyba, co nie? Możliwe, że pójdę tak, pójdę sobie najemnikami na Holsztyn, a armią za manpower zostanę sobie tutaj w kraju. W sumie to jest dobry pomysł. To teraz tak. Tyłek Morta będzie w kraju siedział i będzie sobie tutaj pilnował wszystkiego, co się da. W ogóle ma dwie gwiazdki. Tyłek, brawo, brawo, masz dwie gwiazdki. A Andrzeja wyślemy na podbijanie, bo on ma w sumie w siege'u trochę więcej, więc... Andrzeja nie, sorry, Aleksandra. Aleksandra wyślemy na podbijanie. Chodźmy tutaj do Rupina i stąd zaatakujemy. Mógłbym też kupić sobie jeden stack tutaj, ale on jest strasznie drogi, to chyba nie, to chyba tego jednak nie zrobię. Ale widzicie, mamy już coraz więcej armii. To jest w sumie na dobre. Jak mamy z flotą? Flotę mamy aż jeden statek za dużo. Aż możemy go usunąć, bo trochę za dużo płacimy za to. W ogóle ile płacimy więcej za tą flotę? Chciałem tak sprawdzić sobie tutaj. To się gdzieś tu sprawdza, jak się na flotę chyba naleci, tak? O, plus 700 dukata więcej. A, to mi się nie opłaca niszczyć statku na tyle. Chociaż miesięcznie... Nie, nie opłaca mi się. Dobra, Morcie idź z naszą główną armią na Mińsk i tam sobie stój, ponieważ tam prawdopodobnie wybuchną bunty? Bo tutaj w sumie mają... No Węgry też mają w klubie Spiszu jakiś tam, kurde, mają unrest, ale to jest 4,9, to jest mniej, a tutaj Dregowicze oni chyba mieli. No mają 10 unrestów, więc trochę w Mińsku jednak tych buntów będzie, więc w Mińsku sobie staniemy, a naszą tą armią za manpower, za kasiurkę polecimy sobie tutaj podbijać Holsztyn. I w tej wojnie pomoże nam oczywiście Sorbia, której jeszcze nie kopiemy w dupę, nie martwcie się, niedługo ją kopnę w dupę, jak się nam tylko skończy ślub, czy małżeństwo po prostu, ślub sobie, małżeństwo nam się skończy, to wtedy będziemy mogli zaatakować sobie tutaj Sorbię też. No ale jak na razie lecimy na Holsztyn, dawać na Holsztyn. Moja, ty piękna Marchio, leć rozwalać Holsztyn, bo to dla ciebie. Wszystko dla ciebie. O, ładnie wbiłaś się i widzę, że oni mają większe morale, kurde, niestety Holsztyn ma większe morale, ale ma mniej armii, więc prawdopodobnie tutaj dajemy radę jeszcze jak Sorbia dojdzie za chwilę. To cały sobie Holsztyn zabieramy i będzie dobrze. Dobra, tutaj wydajemy oczywiście punkty, żeby dostać więcej produkcji. Bardzo mnie to cieszy. Ja sobie Holsztyn podbiję, bo to w sumie chyba jest war goal, o ile pamiętam. Walczymy też z, teraz jak zobaczycie tutaj ze Swiland. Swiland to w sumie jak Szwecja, co nie? Będę na to mówił Szwecja, albo może Swiland po prostu, w sumie zobaczymy. Był też pomysł, nie pamiętam od kogo, sorry, że nie pamiętam, żeby podbić Sztokholm. Znaczy podbić Sztokholm i zabrać sobie Sztokholm dla ciebie.
To będzie drogie, dużo agresywnej ekspansji, plus nie będę miał połączenia drogą lądową, więc może być wpierdol, ale pomyślę nad tym. Chociaż z drugiej strony ja bym, myślę, bardziej zabrał coś w stylu Nylandii, Finlandii i tutaj też jest do otworzenia ta Wistians i oni mają chyba 4 kory tutaj. Tylko tyle, że ja nie mam niestety dyplomatycznych relacji, potrzeba mi trochę więcej. Jakbym mógł teraz dyplomatyczne wziąć, to bym wziął, ale nie mogę. No więc muszę żałować, że tego nie zrobiłem wcześniej, to bym miał jedną więcej dyplomatyczną relację. I właśnie, w sumie, żeby w końcu jakoś z tymi dyplomatycznymi technologiami, innymi rzeczami, nie wiem, kulturką, podejdziemy sobie tak, bo w sumie teraz i tak będę oddawał tutaj kory naszemu przyjacielowi, więc może pozbieramy sobie kulturki trochę, a czy dyplomatycznych punktów, żeby właśnie pozmieniać kulturkę w naszym kraju, bo wiadomo, kultura musi być polska wszędzie, a widzicie tutaj bardzo tanio jest, stare Prusy w Wystruku. Czemu to się w Wystruku, jak to jest wytrysk? Nie zmieniło tu nazwy, widzicie. Ciekawe, ciekawe, ale możemy na przykład starych Prus zmienić tutaj za 78 punktów, co zrobimy, ale dopiero wtedy, jak będziemy mieć już technologię 31, jeśli chodzi o dyplomatyczną technologię. Dobra, lecimy z tym wszystkim, ponieważ myślę, że ostatnio za dużo na pauzie siedzę, za mało podbijam, dlatego też lecimy tu z tym wszystkim. Widzę, że teraz, kurde, niestety Dania podbije sobie jedną prowincję tutaj, ale jakoś damy radę. Tylko teraz patrzcie na to. To jest taki problem z tym wszystkim. A, no dobra, tu podbiłem. Tutaj podbiłem, podbija Dania, co nie? Jest taki problem, no niby jest dobrze, bo nasza marchia podbija sobie tutaj fort, ale nie wiem, czy będę mógł to zabrać, więc jak to Dania ma podbite. Ja zrobię tylko taką rzecz. Czy wy tu macie wy nie macie tu generała, dlatego też ja teraz wam tutaj biorę takiego generała jak ten. Daję mu tutaj lidera, pana Aleksandra Karola Drzewickiego, który ma nie pić bimbru, jak to Tyłek Morta mówił. I lecimy. Czy jest blokada fort morska? Tak, jest. Co? Coś straciłem? Jakiegoś claima czy coś? Czy... O Boże, czy... Nie. Nie no, wszystko jest dobrze chyba. Dobra, lecimy dalej. Martwi mnie to trochę tutaj na przejściu 16 tysięcy w skanę wojsk wroga, ale w sumie my mamy flotę. I w razie czego, o, w Mińsku nie możemy stać aż taką ilością armii, a ile tam możemy posłać? Czekajcie, chyba pod te mam force limit 14 tysięcy. No to tak zróbmy. Wywalmy tutaj 3000, które damy sobie tu. I jakby to zrobić, żeby było dobrze? Możemy zrobić takiego ninja dropa. Zrobimy taką tutaj z ostatniego bastionu ludzi, czy nawet nie, o, z Sosnowca wypłyniemy. Sosnowca 3000 wbijemy się tutaj gdzieś tak w Nyland na przykład, będziemy podbijać sobie tam od drugiej strony. Wtedy oni polecą sobie tam, o, trzeba iść ratować nasze tego, a my wtedy na statki i spierdalamy do Sosnowca z powrotem. Taka mała dywersja w międzyczasie, a ja sobie teraz, jak chyba ci i tak nie przejdą. Czekajcie, bo tutaj widzę jakiś darmowy prestiż. Ha, darmowy prestiż na ile? Na 40 lat? Wow! 40 prestiżu dostaniemy za to. Znaczy no tak mniej więcej. Można to tak liczyć w sumie.
O, biorę to oczywiście. No, kurde, trochę dukatów stracę. No, 10 dyplomatycznych punktów i 30 administracyjnych. No, do Boże, słabiutko. Za kurde 40 prestiżu cieszy mnie to bardzo. Biorę oczywiście i się tym będę bardzo, bardzo jarał. Dobra. Bułgario, a czemu ty nic nie robisz? Bo ty jesteś już loyal, co nie? Loyal jesteś, to chodź tam, my tam się bijemy i tam byś nam pomogła. W Walachia, kurde, ma 4000 ludzi. A, jakby to tam potem zrobić? A, mamy tam dużego trusa. Ale, czy wy straciliście jakieś sojusze? Nie, wy ciągle macie z Francją i z Frankią. Ha, i... No patrzcie, patrzcie, co on tu robi. PD. Czyli co, czekajcie, jak teraz ja bym zaatakował Mołdawię, to wołam do wojny Bizancjum i samo Bizancjum, bez sojuszników, tak? W razie czego mamy jak zaatakować Bizancjum i wtedy oddajemy Bułgarii kory, które ona, jak widzicie, tutaj ma i ich ma nawet sporo. Bo ma ich raz, dwa, trzy, cztery, piąty kor. Kolejne tu są chyba claimy, już claimuje sobie Bułgaria, super. I tu są niestety już kory Bułgarii, ale na terenach Włoszech, więc na razie tego nie ruszamy. Lecimy dalej z naszą wojenką. Ej, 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 co tutaj za 12 tysięcy statków leci? 12 tysięcy, boże, 12 statków pływa. Ale to są w większości transportowe, a ja mam chyba więcej galer. Mam 8 galer, to powinien dać radę. Klub Spisz! Nie! Katowice nocą! Chodźmy ratować klub Spisz, bo imprezy nie będzie. Ej, Sorbia tam idzie chyba bić to. Włochy idą bić. Sorbia i Włochy idą bić mi tych. Wow! Nie no, panowie, żeby Sosnowiec boostować, serio, Sosnowiec! No dobra, zobaczymy, co tutaj możemy dostać. Dobra. Teraz trzeba udawać, że cokolwiek umiemy robić. Potrafimy. I czytać w ogóle. Base tax czy produkcję? Co zwiększymy? Większe podatki w Sosnowcu czy produkcję większą? Co oni produkują? Zboże produkują. Podatki by się zdało zboostować tutaj. A co jak zboostujemy podatki? Szlachta dostaje 15 loyalty. Dobra, zaraz zobaczymy, czekajcie. Szlachta 15 loyalty. W sumie spoko, by mógł sobie manpower wziąć. To by było na pewno coś dobrego, ale za to dostaje też 10 influenza. 53% influenza to nie jest jeszcze aż tak dużo, ale jakbym wziął tą produkcję, to stracę wtedy 15 loyalty, co skutkuje tym, że nie tracę też boosta do manpowera. O. Wiecie co, ja jednak zboostuję tutaj, to może to jest trochę niebezpieczne, bo już będą mieć znowu 53% wpływów na moje państwo, no ale z drugiej strony manpower się przyda i to bardzo się przyda, bo manpowera nie mam zbyt dużo, a tak w sumie od chyba kilkunastu odcinków ciągle nie mam manpowera, więc trzeba to jakoś naprawić. Ale dobra, weźmy to, Sosnowiec niech będzie mieć większą kasiurkę. Niestety teraz merchanty są troszeczkę wkurwione, ale myślę, że jakbyśmy sobie tutaj, no prestiżu nie chcę tracić, powiem wam, tak na serio, ale myślę, że to będzie chyba rosło, co nie?
I to tak urośnie w końcu, to znów dostajemy tutaj do tego trade'a bonusik, więc nie będziemy się tym bardzo martwić. Ciekawe, czy oni się chcą ze mną nawalać. Czy damy radę? Tu by się zdała flota naszej marchi, bo ona w ogóle ma wpis ze statków tak naprawdę. Przydałoby się to, ale no niestety się nie da. Dobra, idziemy zobaczyć, czy Sorbia leci cisnąć moich buntowników. Jeśli tak, to ja się tą armią nie będę wbijał, a się wbiję tą armią, bo ta armia jest do tego odpowiedniejsza. A, dobra, Włochy lecą. Okej, znowu sobie weźmiemy produkcję tutaj. Serio? Imenslav nas obraziło? Z kim ty masz sojusze, że taki... Coś ty Finlandia znowu zrobiła? Ta Finlandia zdobywa w pizdę terenów, traci. Zdobywa, traci, zdobywa, traci, zdobywa, traci. I tak w kółko. Trzeba ją chyba w końcu zebrać. A w ogóle tu jakieś sobie zrobili ten rezerwat przyrody w środku. No dobra, Immense Loves, słuchaj. Ja nie chcę być zły, ale wiesz. No, taki trochę insult był, co nie? Więc chyba się musimy tutaj niedługo zabawić i chyba Ostrów będzie mój. I jeszcze bym z Finlandią mógł zawalczyć i Finlandii zabrać... W sumie to nie wiem co, ale ja o tym ja sobie zapamiętam, nie martwcie się. Ja sobie zapamiętam. Będzie dobrze, dobra. Wsiadamy tymi na statki. Robimy tą dywersję, partyzantkę tu z tyłu, jak mówiłem. Biją się w nas? Nie, tam Dania leci. Ja nie pomogę Danii. Niech sobie Dania strzela. Kto tam wygra? Sobie to mi wszystko jedno. Ja wiem tyle, że drupuję tutaj ludzi. I co tu się działo? A, bunty zostały rozwalone, więc bardzo mnie to cieszy. Za ile będę mógł zmienić tutaj autonomię? Nie wiadomo, bo jestem w wojnie, ale mogę zmienić kulturkę. Ile? 183 punkty. A dlaczego? Medieval Era. Dobra. W sumie... Trzeba to zrobić, bo chyba jak jest taka sama... Tax Modify, Missionary... A coś w produkcji to czasem nie daje? To, że mamy taką samą tą? To się mi tak wydaje, że tak było, więc w razie czego napiszcie mi, czy tak właśnie jest. Mińsk, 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 wybuchniecie. Tutaj coś się będzie działo w Polsce. Tylko tutaj nie wiadomo, gdzie oni wybuchną. No może być ciekawie. Dobra, lecimy dalej, bo 14 minut, a ja ciągle... No kurde, ostatnio zrobiłem wojnę z Mołdawią i cały odcinek mi to zajęło. Teraz mam wojnę z Holsztynem, to zamiast kurde grać, to ja włączę pauzę i gadam z wami sobie tutaj. W sumie to spoko, że sobie z wami gadam, chociaż wy mi nie odpowiadacie, gadam sam do siebie, wiem o tym. Ale z drugiej strony powinienem tu chyba więcej grać, bo tak to ta seria znowu będziemy mieć jak Livonian Order 76 odcinków. Tak, Livonian Orderem jak grałem, miałem 76 odcinków i prawdopodobnie mogłem grać dalej, ale już wolałem tego nie robić. Okej, czyli nasz ruch się udał, lecą na nas, więc my teraz spierdzielamy na statki I chodu, chodu, szybciej chodu, bo lecą na nas. Dawać, dawać, dawać panowie, dawać panowie, na statki. Czekajcie, co się dzieje. Merkantylizm stracić lub... O nie, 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 merkantylizmu nie chcę stracić. Panowie. Szybciej, kurde. Zdążę, zdążę, nie zdążę. Flota, na statki, na statki. Wypierdzielamy. O! Wypierdzielamy, okej, cofnęli się. To my teraz sobie wjeżdżamy tutaj. A tam się... A, Dania przeszła niestety. O, troszeczkę to zaboli Danię. Ale nie nas. Dobra, tutaj co mieliśmy? No merkantylizmu nie chcę tracić, bo merkantylizm to jednak merkantylizm, on jest bardzo potrzebny. Wolałbym stracić ten loyalty, tylko wtedy, że jak stracę kurde 10 loyalty, to już w ogóle będę miał bardzo mało, jeśli chodzi o tu merchantów, ale z drugiej strony... O, jakoś przeżyję, co nie? Przeżyję, co chyba, bo... Ile mam merkantylizmu? Mam 10%, no to tak trochę nie... Dobra, trzeba niestety wziąć to. Szkoda. Ile mam na miesiąc? 1.4. O, 10 miesięcy mam już prawie, no, nie, to na rok, 10 lat. Dobra, troszeczkę dłużej muszę poczekać. Ej, z nawracaniem idzie naprawdę dobro, 87%. Bardzo mnie to cieszy. Czy ja mam coś jeszcze do skorowania? A mam, a widzicie. To Unrestu trochę łapie, tak, jeden praktycznie. Dobra, Nowy Sącz. Co wy możecie robić i gdzie wy możecie stać? W ogóle, gdzie Sorbia biegnie? Do Sosnowca? Co ty w Sosnowcu chcesz robić? Czy Sorbia ma przejście przez Nowogród? Nie, nie mówcie. Ja na Finlandię sobie wbijam znowu. O, idą. Nie, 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 nie wbijamy. Panowie, cofamy, bo idą. Dawać w dół. Wbijemy. O, udało się, dobra. 27%. Teraz tak, jakbym chciał zabrać to... Daj mi to 10 agresywnej ekspansji. Tego nie mogę niestety zabrać, bo Dania to ma. No jedną prowincję Danii oddamy, ale Danię też ciśniemy, nie martwcie się od tego. Ile wy macie kasy? No, hajsu mało, ale dobra. O, tutaj prestiż byśmy siadł. Damy radę coś tutaj, myślę, zdziałać. Jakbyśmy oddzielnie wypisowali z Winlandem, to by było dużo lepiej. Dobra, gdzie ja mogę swoją armią się rzucić? Czy wy... Tak, wy przechodzicie tam. Wy sobie idziecie, na serio idziecie tam walczyć. To w sumie, jak oni idą walczyć, to czemu i nie ja? Dawać, Aleksander. A nie, Aleksander tam oblega. A w sumie Aleksander już skończył oblegać. Ej, skończyliście wojnę? Tak. Cześć. Czekajcie, Danio. Tak, Daniel walczy już tylko z jedną osobą. No to super. Mamy wszystko, co chcieliśmy. Tu się flota naszego wasala bije. Czy tam to zdążymy dopłynąć? Nie sądzę, ale możemy spróbować się rzucić tam. A kto się tu... Oj Boże, oni się tu będą bili. Tam nie dojdziemy na czas. <coughs> Sorry za kaszlenie. Imenslavs, ja mam na was claima? Mam. Na Nowogród mam claimy? Mam. Mam. Nie mam wszystkich, ale walić to na razie. Na Mołdawię. Panomia.
Frankia. Jednego dyplomata sobie zostawię może. Narwa. O Boże, 18 tysięcy ortodoksów. Dobra, mamy tutaj Tyłek Morta, twoja pierwsza bitwa. Zobaczymy Tyłku Morta, jak dasz sobie radę z ortodoksami, bo w sumie ty mówisz, że jesteś prawosławny. Zobaczymy, jak ich sam ciśniesz. Tu Sorbia niestety dostaje w dupę, co mnie trochę... Nie! Ona to wygrywa? Wygrywa? Sorbio. Sorbio. Kurde, blisko, blisko, blisko. Ja bym tam dostał przynajmniej 1000. Aj, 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 aj. Ale zdążyłem tutaj bitwę morską, więc bardzo mnie to cieszy. Bijemy się, wygraliśmy na morzu. Super mnie to bardzo, bardzo, ale to bardzo cieszy. Lećmy, płyńmy tutaj jak najszybciej. Tyłek Morta, powiem wam, że zmasakrował. Co prawda mieliśmy więcej ludzi, ale brawo, Tyłku Morta. Nie umarłeś w pierwszej wojence. Też mnie to cieszy. A w sumie byśmy mogli pójść teraz dowalić tam. Mamy przejście. Zróbmy tak. A tutaj ta armia niech zostawi tylko ile osób trzeba. Ruszy, zrobi krok tu i ta armia też zrobi krok tu. Tyłek Morta idzie się nawalać. Tu jeszcze nasza marchia idzie, więc idziemy się nawalać. A co? Ja się nie będę nawalał? Jedziemy. A ty tysiącu, co ty możesz zrobić? Ty możesz zniknąć w sumie. Albo? Na pewno musisz? Dania się tutaj odbija powoli. W sumie dobrze, bardzo dobrze. Nawracamy. I teraz tymi 18 tysiącami, które połączę sobie tutaj i pod przywództwem Tyłka Morta lecimy, w Newie staniemy. Kurde, niepotrzebnie się ruszałem. Holsztyn już chce pisować, ale ja nie chcę. Wbijemy się tam w nich, czy nie? Dobra, oni się wbiją w nas. Wbiją się w nas. Czy to są jakieś... Grasslandsy, ale rzeka? Rzeka? Rzeka, panowie. Tak, rzeka, dobra. Wbijają się w nas, mamy więcej wojska. No to Tyłek Morta, to widzę, że twoje manewry, to były twoje manewry. No dobra. Armii trochę tracimy, ale nie aż tak dużo, jakbym się mogłem spodziewać tego tutaj. Łączymy kogo się da. Ten 1000 sobie już rozwalimy, żeby tutaj manpower czasem na to nie leciał. Wracaj do miasta. Do państwa. Co, ty nie możesz wrócić przez ten? Jak ty to wracasz? Chyba nas zamknęli. Nie mamy przejścia z powrotem, tak? Ha! Tak mnie Nowogród tutaj załatwił. No dobra. Myślę, że damy sobie radę, tak czy siak. Czekajcie, Nowogród, ty mnie lubisz. Daj mi przejście na chwilę. Tylko na chwilę. Ale w sumie i tak przez Finlandię nie mam przejścia, tak? Ha! No dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Podbijamy ile się da. To jest tak w sumie tak, wbicie tutaj 10 warscora i koniec wojny na razie z Finlandem. Z nimi zabawimy się kiedy indziej, jak już podbijemy sobie tutaj Finlandię. Wtedy zaatakujemy z Finland, a jak na razie chciałbym ich osłabić, czyli co się da na Prestige czy na White Peace i będzie spoko naprawdę. Podbijmy tutaj co się da. Ważne, że mamy Holsztyn, to jest najważniejsze i od Holsztynu możemy zabrać ile? Ja bym chciał od Holsztynu tak w sumie wszystko, to mamy trochę agresywnej ekspansji. W sumie to oddam to wszystko Marchi, ale tak to za chwilę tak naprawdę.
Skoruję to, myślę. Kasiurka wtedy się przyda też. <coughs> Dobra, będzie dobrze, będzie dobrze. Jakaś tu wielka rekrutacja armii się wyczynia. A gdzie jest moja flota? Tutaj. Tu jest moja flota, która stanie sobie tutaj. I czy ja to będę blokował? Jakbym stanął tutaj też. Nie, nie będę tego blokował. Nie wiem dlaczego, ale nie będę. Ale lecimy tu. Wy sobie tutaj łapiecie wszystko. Te 2000 niech też tam dojdą na górę. Czy jakieś bunty jeszcze? Tak, w Mińsku. To w sumie Włochy mi to ścisną. Przynajmniej tak mi się, mam taką nadzieję, taką wielką nadzieję, że to Włochy jednak ścisną. Bo no przydałoby się, tak? Sami tutaj. Czy sami się biją z kimś? Tak, biją się z Finlandią, czyli Finlandia podbija teraz sami. No, odbiera co swoje, bo to chyba Kory nawet ma teraz. Ta, Kory odbija swoje. Dobra, Finlandia będzie kolejna. Albo jeszcze tam troszeczkę dalej. Czy ja mam tu cały czas te 3000 ludzi? Tak. Czy powinienem je gdzieś wyrzucić? Tak. Niech zajdą tutaj. Dawać na piątkę. Dobra, mamy tam skorowane, co mnie bardzo cieszy, bo powinien być troszeczkę mniejszy unrest, może nawet polscy magnaci znikną? Nie, nie, jednak nie. Dobra. A nawracamy dalej. Patrzcie, ile nam mało prowincji do nawrócenia zostało. Naprawdę nasza słowiańska tutaj Slawik piękna jest po prostu. Religia i damy radę, myślę. Damy radę, ale myślę, że to też koniec odcinka. Sorry, że tak w trakcie wojny przerywam, ale naprawdę nie dociągnę do tych 30 minut, bo już gardło mnie zaczyna boleć. A chciałbym jednak go bardzo tutaj nie narażać na to, że po prostu jutro na przykład bym odcinka nie nagrał, a wolałbym nagrać, więc to kończymy sobie tą wojnę dopiero w kolejnym odcinku i możecie pisać, jakie moje kolejne ruchy powinny być. Czy powinienem pójść tutaj na Nowogród, na Finlandię, na Imenslav, który mi obrozili, powiedzieli mi, ej, tyłek Morta jest mały. Bo nie jest wielki, tylko jest mały. I właśnie to właśnie nam wysłali, takiego insulta nam wysłali. No i teraz, czy bronić swój honor, czy na przykład pójść na Panomię, która no w sumie cały czas na nas tutaj czeka. I no jeszcze Włochy nie są znowu obrońcą wiary, więc możemy tam pójść i nad ich podbić. Moglibyśmy też na Węgry pójść i tak dalej. Piszcie mi, gdzie powinienem się kierować, czy może jednak już teraz i z Frankia, ale nie, i z Frankię to myślę, że chociaż tutaj już Włochy by chciały. By była jeszcze Anglia i było Bizancjum. Od Bizancjum byśmy mogli oddać kory. Pomyślimy, pomyślimy, zobaczymy. Jak na razie żegnam się z wami. Dzięki wielkie za oglądanie. Dajcie łapę w górę, to mi pomaga w rozwoju kanału. Napiszcie komentarz, to mnie bardzo uszczęśliwia i łapię z wami dzięki temu większy kontakt, co jest jeszcze lepsze. I widzimy się już jutro o 20 oczywiście. Na razie, pa, see ya!